Staraliśmy się po prostu dowiedzieć, dlaczego tak się stało, skoro jesteśmy normalną rodziną, jednak jeden z naszych członków znalazł się na, na ulicy. No, okazało się z czasem, że mój brat choruje na schizofrenię. Poza tym mój tata miał chorobę afektywną dwubiegunową. W trakcie projektu też umarł w, w dobie pandemii, więc bardzo emocjonalnie potraktowałam ten projekt. Techniki tekstylnej nauczyłam się specjalnie dla, dla opowiadania o trudnych tematach. Wcześniej w ogóle się tym nie zajmowałam. Pomyślałam sobie, że takie powiedzenie zamiatanie problemów pod dywan będzie w ogóle super, żeby, żeby zacząć z tekstyliami. No tak, i zaczęło się właśnie od tej wycieraczki Help, czyli takie wołanie o pomoc. Nie wiedziałam, że pójdę tak daleko z, z tym wszystkim. No i co dalej? Chyba pójdziemy do kolejnej
Mhm. Możemy też powiedzieć, że ta wystawa jest podzielona na trzy części.
sali.
E, ta pierwsza jest, jak to nazwałaś? Takie domowe katastrofy, gdzie bardziej przedmioty opowiadają o tym, co się może y, dziać e, w rodzinie.
Tak, no.
E, też jeszcze mówiąc o tych pracach Michaliny, y, powiem, że początkowo Michalina dokumentowała pokój siostry, ale dość szybko zaczęła razem z nią robić różne instalacje i potem je fotografować, więc później robiły różne multiplikacje, właśnie tu jest jeden i fotografie właściwie były na końcu tego procesu, także i w przypadku Karoliny, i w przypadku Michaliny ten proces twórczy staje się też swego rodzaju takim wspólnym przeżywaniem w rodzinie tych problemów, wspólnym szukaniem też zrozumienia. I to, co mi się bardzo podobało w obydwu artystek, to jest taka czułość też wobec członków rodziny i właśnie raczej próba zrozumienia niż jakichś takich negatywnych emocji, które też się pojawiają oczywiście, wiadomo. Tak, więc zapraszam głębiej przez to różowe gardło.
Gardło.
Zacznij mówić taki jest, też to przyjdzie osoba.
Tylko dotykam.
Można dotykać, powiem w imieniu artystki. Też właśnie trochę foto... O.
No, o.
<laughs> Tak.
No dobrze. Te prace są, jak możecie się Państwo domyślać, bardzo czasochłonne, więc przy niektórych, może nie przy samym wykonywaniu pracy, ale przy jakiejś obróbce końcowej i też Państwo zobaczy, zobaczycie u góry, będą prace dziergane, pomagała mi mama i teściowa. To też wzmocniło jakieś przerabianie naszych spraw. I niektóre prace bardziej dosłownie opowiadają o różnych takich sytuacjach, na przykład za Państwem jest praca, która się nazywa Współuzależnienie. No, jest to taka <laughs> sytuacja, gdy jedna osoba choruje w rodzinie, tak naprawdę choruje cała rodzina i pomagać też trzeba umieć, tak samo pomagać, jak i wołać o pomoc, prosić o pomoc. Roller coaster, no to jest taka droga, którą przeszliśmy jako rodzina, ale też w ogóle w czasie tego projektu, który się nazywał Happy Family, a projekt Michaliny Soft Spot, więc w ogóle tutaj też są takie y, fajne powiązania. Mm, no.
Tak, też bardzo y, nas zainteresowało, jak żeśmy już konstruowały tę wystawę, jak te prace ze sobą wchodzą w dialog y, Karoliny i Michaliny, także też zachęcamy, żeby się temu przyjrzeć.
I właśnie niechcąco to jest najfajniejsze, bo jak budowaliśmy tą wystawę, to coraz więcej tych zależności zobaczyliśmy, ale jednak no widać, że nawet narzędzia były podobne, mimo że to jest fotografia, a to jest praca z tkaniną.
Tak. Tutaj widzą Państwo pierwszy portret Zosi, czyli siostry, o której wspomniałam, która sobie stworzyła swój różowy świat. To było trzy lata temu, bo faktycznie, tak jak mówiła Karolina, i, i jej praca mniej więcej trzy cztery lata trwa i Michalina pracowała przez trzy lata nad tym projektem. On miał kolejne etapy, czyli najpierw dokumentacja, później wspólne działania z siostrą i kolejne ważne punkty dla niej, czy takie etapy, to było sfotografowanie taty, e, dalej mamy i też na końcu zobaczycie, że udało jej się również zrobić autoportret, co nie do końca było dla niej oczywiste, czy chce i powinna go zrobić. No i właśnie tata od początku z dużym zrozumieniem podszedł do tego projektu, do tego, do potrzeby Michaliny prze-, przetwarzania tego tematu i pracy nad tym projektem. Natomiast no, mama w końcu też się dała zachęcić, ale sam ten portret też bardzo pokazuje, jakie miała nastawienie do całości. Warto powiedzieć, że Michalina pochodzi ze Strzelec Opolskich, czyli relatywnie niedużego miasta, więc to też jest dodatkowy taki element, gdy ta, takie tematy są otwierane publicznie i się o nich mówi, ale to, co było bardzo ważne dla niej, to to, żeby każda, każdy członek rodziny, który jest na zdjęciach, wyrażał na to zgodę oczywiście i żeby wszyscy rozumieli, po co to się dzieje. No i w związku z tym ten odbyła taką wspólną drogę z, z członkami rodziny i to myśl, myśli, że to, na jakim etapie jest ta rodzina, nie byłoby możliwe bez tego projektu. Także to jest taka druga sala, w której poznajemy właśnie członków rodziny, jakoś tak wchodzimy bardziej intymnie w tę opowieść. I jeszcze na, na górze mamy ostatni pokój. Zachęcamy, żeby tam wejść. My za Państwem wejdziemy i opowiemy o nim. Cześć. Miło Cię widzieć. Byłeś wczoraj na T I A?
Nie, nie, nie.
Chodzisz? A byłeś.
Jutro będę później poczekać na
Dobrze, a poczekasz za chwilę, ja zejdę jeszcze? Może przyjrzyjmy się tam gdzieś. To jest taki pokój, e, trochę, to można nazwać pokój zabaw, ale albo strych.
Zabaw albo strych, no w sumie
Tu są, e, tu jest kolekcja.
I'm fine.
Tak.
To jest takie powiedzenie, że no i po angielsku, i po polsku tak można powiedzieć, że ktoś się spyta, jak się czujemy, to żeby kogoś zbyć, to mówimy, że wszystko dobrze, I'm fine, I'm fine. Więc to ja się tak zwracam na to uwagę, jak coś oglądam i czytam i faktycznie to jest notoryczne.
Mhm. Tę kanapę zrobiła Karolina specjalnie na wystawę też. E, to są pigułki, które można sobie e, kupić i mieć w domu, jakby co. E, tu, tu jest dokumentacja, e, którą Karolina i Michalina e, pokazują z procesu pracy nad swoimi projektami, też nad wystawami, ale też nad wspólnym portretem, który jest na dole i od którego nie zaczęłyśmy, ale widać go nawet stąd.
No, można zobaczyć wychodząc.
Także tak, na wyjście warto zwrócić na niego uwagę. To jest ten autoportret Michaliny, o którym mówiłam, czyli To zdjęcie, nad którym bardzo długo się zastanawiała, aż w końcu na koniec pracy zdecydowała się go zrobić. A na stole, który został pomalowany czy pokredkowany przez siostrę Zosi i Michaliny Asię, jest opowiadanie wówczas ośmioletniej Zosi, które Michalina znalazła w jej zeszycie przypadkiem, więc też warto je przeczytać. To jest ostatnia praca z cyklu Soft Spot Michaliny. Czy ktoś ma jakieś pytania z Państwa?
Ja może jeszcze dodam, że wystawie towarzyszy program edukacyjny, który jest dla nas równie ważny jak warstwa wizualna.
O właśnie.
Powstała też książka Happy Family. Można sobie ją przejrzeć. No i tutaj oprócz tego, że są moje prace w formie katalogowej, są też pytania do specjalistów, lekarki psychiatrii, psychologa, asystenta osób w kryzysie bezdomności, więc zadawałam takie pytania, które mnie nurtowały, oni odpowiadali. Też mnie przy całym projekcie wspierali, więc starałam się podejść do tego wszystkiego odpowiedzialnie, żeby nie skupiać się tylko na emocjach, ale też na edukacji, żeby ta normalizacja i stygmatyzacja poszła w bok. Normalizacja do, do przodu, a stygmatyzacja w bok.
Tak, w programie edukacyjnym mamy dwa oprowadzania pisarek. Pierwszą będzie Małgorzata Halber piątego października, a dwudziestego szóstego października będzie Aleksandra Zbroja, autorka książki Mireczek, która była też ważną lekturą dla Michaliny i dla nas wszystkich chyba, pracujących przy tej wystawie. Będą też warsztaty, które poprowadzi Agata Klepacz, psychoterapeutka uzależnień związana z Moda-, Monarem, która, które będą właśnie poświęcone pracy z, ze stereotypami dotyczącymi uzależnień. One można się zapisywać na naszej stronie, zachęcamy bardzo, jakby ktoś był zainteresowany. I będzie jeszcze dyskusja w Zachęcie z Karoliną, Michaliną i jeszcze zaproszonymi gośćmi. Także to wszystko będzie na naszej stronie i no właśnie, i to też było dla nas od początku jasne i ważne, żeby oprócz tego, że jest wystawa tu, to też, żeby można było wyjść szerzej i, i też zaproponować publiczności takie większe zaangażowanie w te tematy, o których mowa.
Nie ma pytań, tak? Dziękujemy bardzo. Ja też przy okazji Państwu bardzo dziękuję za dzisiejsze zwiedzanie razem.